Udowodnię Ci teraz, że niepotrzebnie dajesz się dymać. Sam kiedyś też tkwiłem w tej pułapce, więc doskonale Cię rozumiem. Czasami nie masz jak dobić białka i decydujesz się na te produkty high protein, tego typu jogurciki. Generalnie może się wydawać, że nie ma nic w nich złego, no bo nawet jak mają trochę cukru, no to przecież fajnie można nabić białko. A niestety nic bardziej mylnego. Najgorszą rzeczą w tym jest acesulfam K. To jest substancja słodząca i ona jest ponad dwieście razy słodsza niż cukier. Co prawda okej, nie ma żadnych kalorii, ale jej wpływ na nasze ciało jest rakotwórczy niestety. I też możesz powiedzieć, ja sobie wypijam tylko jedno na tydzień. No ale jednak jak się nazbiera, po co masz pić śmieci? Potem czujesz się jak śmieć. Ale spokojnie, nie byłbym sobą, jakbym nie przyszedł do ciebie z jakąś alternatywą. To nie jest tak, że ci powiem, że ty pijesz te jogurty i jesteś zły. No, no, popatrz. Jest Dino, jest sobie taki jogurcik. To ma dwadzieścia trzy gramy białka, a to ma osiemnaście gram białka. Tylko pięć mniej. No ale jakie to jest zdrowe, stary. Tutaj nic nie ma, nawet cukru nie ma chyba dodanego. Jest mleko pasteryzowane, żywe kultury bakterii, czyli nawet na plus dla jelit. Tu macie przebitki składu, żeby nie było, że was uja robię. Chcesz mi powiedzieć, że ale ja kupiłem ten jogurt i teraz go wypiję i gadam na ciebie, a sam go wypiję, to nie, nie wypiłem go, stałem pod Lidlem, ktoś wyrzucał do kosza i wyciągnąłem, stary. Więc jak widzicie, wasze jedzenie to jest tylko i wyłącznie alternatywy. Możecie kupić taki Jopro, albo możecie kupić taki jogurt Dino, który jest mega zdrowy, a też możecie tym dobić białko. Jest nawet słodki, bo on jest bez laktozy. Jak Ci się spodobało, to zaobserwuj koniecznie po więcej. Zapraszam Cię również w linku w moim bio. Tam jest kurs budowa masy mięśniowej.